Po co szukasz szczęścia obok, gdy je w sercu masz? Po co walczysz sam ze sobą? Po co tracisz czas? Spójrz wreszcie przed siebie, zobacz piękny świat i zacznij kochać być może pierwszy raz.
Kim są babcia i dziadek? Osoby rzeczywiście najstarsze, najbardziej wiekowe w naszych rodzinach, ale jednocześnie ogromne autorytety, prawda? Ale też osoby, które postrzegamy jako najbardziej ciepłe.
Tak, sobie myślę, że nie ma chyba takiego pióra i nie ma takiego wieszcza, który by tak optymalnie opisał osobę babci, osobę dziadka i tego, jak piękne oni potrafią wytwarzać relacje, w jak cudowny sposób potrafią komunikować się ze swoimi wnukami, ze swoimi wnuczętami. I to wszystko sprowadza się do tego, że no wytwarza się taka niezwykła więź, czyli człowieka, który dopiero startuje jakby w życiu, tego kilkuletniego wnuczka czy wnuczki, i człowieka, który no ma za sobą już ogromny bagaż doświadczeń, swoje, no można powiedzieć, całe życie, które tak jakby organizuje w taką pigułkę tego wszystkiego, co dobre i przekazuje właśnie swojemu wnuczkowi, swojej wnuczce. Może, może zaskoczyć właśnie ta niezwykłość relacji spowodowana tym, że te osoby mają właśnie ze sobą taki niezwykły kontakt, że ten kontakt jest taki jakby może nie bezkrytyczny wobec dziadków, wobec, wobec wnuków, ale nawet jeżeli tam się pojawia jakiś krytycyzm, to jest to taka, to jest to taka krytyka, która jest solą do potrawy, która jeszcze bardziej tą potrawę upiększa. Natomiast no, w dzisiejszych czasach często rodzice jakby bombardują z powodu tego, że są zabiegani, zaangażowani w wiele spraw, no bombardują takimi kilogramami soli dziecko, które no nie bardzo wie, co z tym zrobić, ani to przyprawić do czegoś, nie bardzo wiadomo, co z tym zrobić. Natomiast u dziadziusiu wszystko to jest wyważone, wszystko to jest w odpowiednich proporcjach. Dziadziuś ma czas, prawda, żeby się pochylić, żeby pomóc zawiązać buta, nie popędza. Babcia ma czas, żeby przygotować z dzieckiem ciasto, żeby wytłumaczyć, żeby spokojnie to wszystko dziecku przedstawić. Natomiast no, rodzice troszeczkę, troszeczkę często są zagubieni w tych dzisiejszych czasach, często mają skłonności do popędzania.
Za to zganiłby ich niewątpliwie pan Erikson, który stworzył taką piękną teorię o pozytywnych rozwiązaniach, kiedy kształtuje się tożsamość dziecka. No i gdy popatrzymy na relacje między dziadkiem a wnukiem, to widzimy, że wszystkie priorytety zawarte właśnie w tej teorii, gdzie są te pozytywne rozwiązania, gdzie tworzą się te tożsamości dziecka, gdzie tworzy się ta siła duchowa dziecka, no wówczas właśnie to, to jest to spełnienie, więc wielkie szczęście ma dziecko, które doświadcza dziadków. Wielkie szczęście ma dziecko, które może czerpać właśnie z tego doświadczenia życiowego dziadka, babci, i wielkie szczęście ma dziecko, które, które doświadcza właśnie tego wszystkiego, które, które jest z tymi dziadziusiami, które spędza czas, które może właśnie sobie pobyć z tymi dziadkami.
Bardzo często zdarza się tak, że ta relacja babcia, dziadek, wnuk jest głębsza niż relacja mama, tata, dziecko. Dlaczego tak jest? Czy z tego powodu, że tak jak pan wspomniał, babcia i dziadek mają więcej czasu dla wnuków, czy też być może z powodu doświadczenia życiowego, jakie już za nimi stoi?
Ja myślę, że tutaj te dwa desygnaty łączą się ze sobą. To jest i czas, że rzeczywiście, no żebyśmy coś zrobili optymalnie, to musimy mieć czas, musimy się zastanowić, jak to zrobić, musimy sobie plan tego stworzyć. Natomiast no, żyjąc w pośpiechu, to tak jakby dotykamy tylko jakiegoś tam pierwiastka, który jest na wierzchu, natomiast nie zagłębiamy się w całość. Dziadkowie sobie na to mogą pozwolić, szczególnie ci, którzy już nie pracują, którzy są na emeryturach, prawda, że naprawdę oni całościowo tego wnuka przyjmują. No i dochodzi jeszcze do tego, tak jak tu pani powiedziała, właśnie to doświadczenie. Doświadczenie, które często u dziadka, u babci jest już tak wypracowane takie sito tych emocji, tych reakcji, że no, dla pewnych rzeczy nie warto podnosić głosu, nie warto krzyknąć na dziecko i tak dalej. Dziadek to już wie, no rodzic jeszcze często nie, działa w takim kokonie emocjonalnym, prawda, dlatego, dlatego tutaj jest to bogactwo właśnie tej więzi dziadków i babci. No i to, że no, wnuk czy wnuczka bardzo chętnie, prawda, idą do babci, czy spędzają czas, bo tam są zrozumiane, tam jest ta empatia, tam jest właśnie to, że, że ten dziadziuś ma czas pochylić się, ta babcia, prawda, posłuchać, dziecko tłumaczy, tu no jest, jest troszeczkę rodzic jakby uboższy, oczywiście pod warunkiem takim, że rodzic jest z zewnątrz sterowny, wówczas, wówczas wtedy nie będzie się tak angażował. Natomiast jeżeli rodzic jest świadomy, no to nie tylko będzie podglądał tą relację, jak to dziadek, jak to babcia relacjonują się z wnukami, ale też będzie pracował nad sobą i no, będzie chciał w jakiś sposób, żeby ta relacja jego z dzieckiem też była w miarę atrakcyjna.
Po co szukać dziury w całym, kiedy wszystko gra?
Po co mieszać czarne z białym i w szarościach trwać? Nie przejmuj się życiem, zawsze jakoś jest. Nie czekaj dłużej, by innym miłość nieść. Zacznij od dziś, zacznij od teraz. Nie czekaj już ani dnia. Może ten czas, który ucieka, doda ci wiary, byś dotknął gwiazd.
No ja mam takie wrażenie, że my jako rodzice bardzo często się tak napinamy, dążymy do idealistycznych rozwiązań. Natomiast dziadkowie często już tak odpuszczają. I rzeczywiście chyba stoi za nimi to doświadczenie całego życia. I no tutaj w argumentacji można by powiedzieć, że widzą wyraźniej priorytety. Może z czego lepiej już zrezygnować, w czym dzieciom odpuścić, a na co bardziej postawić, tak, jeśli chodzi o wychowanie.
Stawiają na to, co jest ważne, na to, co rzeczywiście stanowi jakiś filar późniejszego człowieczeństwa, późniejszej hierarchii wartości w życiu. I to jest bardzo ważne w kontekście przyszłego życia dziecka, ponieważ w pierwszych sześciu latach życia dziecka tworzy się jego tak zwany skrypt życiowy, czyli taki zapis, jak ono będzie postępować w ważniejszych momentach życia, co będzie dla niego ważne. Często też jest to związane, jaki zawód będzie wykonywał, jaką pracę będzie wykonywał, a może nawet nie tylko jaki zawód, ale z jakim zaangażowaniem, z jaką pasją. Czy będzie to właśnie jakiś skrypt przekazany z radością, z zaangażowaniem, czy będzie to jakiś skrypt przekazany właśnie z przymusem, z czymś, co się kojarzy właśnie z takim, no jakby mówiąc językiem analizy transakcyjnej, właśnie przegraniem, przegrywaniem własnego losu. I dziadkowie mają tą domenę, że one, oni tworzą takie konstruktywne skrypty, te właśnie wygrywające, ładują dzieci takim dobrym właśnie ładunkiem optymistycznym, ponieważ dziecko cały czas ma widok tych pozytywnych relacji. Cały czas jest ta właśnie relacja konstruktywna, ta, która afirmuje dziecko, czyli jakby podkreśla to, co dobrego zrobił. Natomiast, no tak jak mówię, no nie chcę tu być krytyczny wobec rodziców, ponieważ oni też wspaniale swoje dzieła wykonują niewątpliwie, ale tak jak mówię, to, że jeszcze nie ma tego doświadczenia życiowego, to, że jest ten pęd ku właśnie pracy, ku załatwianiu wszystkich innych spraw, to my czasami wychowujemy nasze dziecko tak jakby troszeczkę przy okazji. Przy okazji pracujemy, Załatwiamy wszystkie ważne sprawy, tak mówiąc kolokwialnie, i przy okazji też wychowujemy. Natomiast u dziadka te proporcje są, czy u babci odwrócone. Ona nade wszystko wychowuje, a wszystko inne czyni przy okazji, prawda? Nie.
Nawet jeśli czasem zdarza się, że podejmuje dalej pracę zawodową, prawda?
Tak, to jest to jednak praca, która jakby jest taka dośrodkowa, natomiast jak mówi encyklika, prawda, to, to nie człowiek jest dla pracy, tylko praca jest dla człowieka.
Mhm.
Myślę, że wielu dziadków już to jakby zorganizowało tak w sobie, że, że wiedzą właśnie, czym jest sens pracy. Natomiast człowiek często młody, jeszcze w tym okresie produktywnym, to często kosztem siebie, swojego zdrowia właśnie wszystko przedkłada przed pracę, jakby ta praca była tym zjawiskiem nadrzędnym. Natomiast, tak jak powiedziałem, powoduje to to, że rodzice często dziecko wychowują przy okazji, natomiast dziadkowie wychowują nade wszystko. Wychowują nade wszystko i często oddziaływują nieświadomie bardzo wieloma metodami psychologicznymi czy też pedagogicznymi. Pięknie parafrazują to, co dziecko mówi, czyli tak jakby powtarzają, prawda? Dziecko mówi, dzisiaj dostałem piątkę. O, piątkę dostałeś. To jest tak zwana parafraza. I to jest komunikat dla dziecka, że ten dziadek naprawdę słyszy. Natomiast czasem jest tak, że mówi do rodzica, dostałem piątkę, a rodzic trzyma w ręku telefon komórkowy. No dobrze, dobrze. Więc dziecko widzi, że nawet nie warto temu rodzicowi mówić o tej piątce, bo nie ma tej właśnie afirmacji. Natomiast dziadek zaraz tą piątkę rozwinie, zapyta z czego, prawda? Zapyta, no, czy było trudno i tak dalej. I dziecko widzi, że jest to, jest to zainteresowanie. Dlatego sobie tak właśnie myślę, że patrząc na te relacje między wnukami a dziadkami, no jedyne co człowiek może, będąc tak pośrodku, patrząc na swoje dziecko, patrząc na swojego ojca, czy też mamę, prawda, czy też teściową, widzi, że no jedyne co może, to może się troszeczkę pouczyć, prawda, jak, jak to w przyszłości może wyglądać, prawda, jak z tym dzieckiem się relacjonować. No jest to niewątpliwie do tego potrzebna ogromna pokora, żeby, żeby chcieć to drugie oko takie widzenia tej duchowości w tej relacji otworzyć. No i to chyba są takie te najważniejsze priorytety, które przychodzą mi do głowy właśnie w relacji między dziadkami, babciami.
Panie Pawle, dlaczego tak jest, że rodzice, wychowując swoje dziecko, nieustannie mają gdzieś tam z tyłu głowy zapalone takie światełko: muszę nadążyć za tym moim dzieckiem, muszę chociażby na płaszczyźnie technologicznej, prawda, potrafić wysyłać es em esy, maile i tak dalej, i tak dalej.
Dziadkowie tego nie mają, z drugiej strony też myślę, że wnukowie wcale tego nie oczekują od dziadków. Mimo to, jeśli spojrzymy właśnie na tą drabinę autorytetów, to nie właśnie my, rodzice, bardzo często, którzy starają się nadążyć za wszelką cenę, prawda, wyszukują gdzieś, gdzie te nowinki są, jak tam się z nimi zapoznać i tak dalej. To nie my często jesteśmy tymi autorytetami, tylko właśnie ten dziadek i babcia, którzy absolutnie jakby tutaj tę sferę zostawiają kompletnie na boku.
Tak, to jest taki, taki paradoks tego wszystkiego, że jednak powiedzmy te nowinki techniczne, te, ten internet czy ten telefon komórkowy, one jednak nie stanowią tego, czym dziecko jakby ocenia człowieka. Że jednak ocena jego jest jakby w wyższym kryterium. On jednak ocenia chyba relacje i czasami no, dziecko właśnie poprzez to, że my się nie zapytamy o tą piątkę, jak to było, jak, jak do tego doszło, prawda, nie pochwalimy, nie zaafirmujemy, to często właśnie dziecko nam może oddać właśnie w taki sposób, a ty to nie wiesz nic, jak się wysyła maila, czy coś takiego, prawda, więc to może być taka, taki zaczątek gry interpersonalnej, która powiedzmy na tym pierwszym poziomie jeszcze nie jest taka szkodliwa, ale jeżeli dalej rodzic no, nie będzie zauważał dziecko, to wytworzy się taki obraz tego dziecka niemego, prawda, które będzie żyło w swoim świecie, jedyny ten kąt, no daj Boże, żeby jeszcze był właśnie u tych dziadków, prawda, którzy mają dla niego czas, mają dla niego zaangażowanie, mają dla niego ciepłe słowo. Wówczas to dziecko jest jeszcze uratowane. Natomiast no, jeżeli zdarzy się, że dziadkowie są gdzieś daleko, prawda, czy no tak się stało, że nie ma ich, no to wówczas to dziecko jest osamotnione, prawda, bo ucieka właśnie w te techniki, w te, w te nowinki techniczne, widzi właśnie często też swoją wyższość, szczególnie jeżeli mamy w rodzinie adolescenta, prawda, jeżeli już wchodzi dziecko w ten wiek dojrzewania, no to on chłonie, chłonie te wszystkie nowinki, jest, jest bardzo, bardzo zespolony z teraźniejszością, z tym wszystkim, co jest na czasie. Natomiast tak jak mówię, no dziadkowi, dziadkowi tutaj odpuszcza, ponieważ autorytet właśnie tych relacji, jakie dziadek czy babcia wytwarzają, jest tak silny, że żadne takie te techniczne nowinki nie spowodują, żeby w oczach dziecka dziadziuś był jakoś mniejszy, czy babcia była jakoś umniejszona. To jest tak, że jedna mama mi opowiadała, jak gotuję cały, cały dzień obiad, staram się, żeby mu smakowało. On mówi, dobra, ale u babci lepiej smakuje. To jest właśnie, proszę Państwa, to, że jest coś takiego, no tak jak mówię, no, trudno wytłumaczalnego, że Ta więź między dziadkami a babciami ma swoją niezwykłość. Dziadek ma świadomość, że to jego krew płynie właśnie w tym dziecku, że te oczy są zwrócone na te rzeczy, które dziadziuś proponuje, czy babcia, które, które jakby uczy, które jakby no, wprowadza w ten krwiobieg dziecka. I ma też świadomość, że kiedyś to dziecko będzie potencjalnie dziadkiem i będzie mogło też to wszystko, to wszystko oddać. No my rodzice przyglądamy się jednej stronie, prawda, czyli, czyli dzieciom, przyglądamy się drugiej stronie, czyli dziadkom, możemy poobserwować, możemy no, pogratulować tego, że, że takie więzi dziadkowie wytworzyli. Możemy się też odnieść do tego, jak sami byliśmy małymi dziećmi, jaką mieliśmy relację z dziadkami i to już, i to już jest taki nasz dobry prognostyk na przyszłość, prawda? Natomiast, natomiast im dłużej życie trwa, no tym bardziej możemy się do tej, do tej roli też dziadusia, babci przygotowywać i korzystać po prostu z tego, że mamy wokół siebie takie możliwości, że możemy poobserwować właśnie tą piękną opiekuńczość dziadków, babcie, babci wobec, wobec wnuków, no i też zatrzymać się nad samym sobą, też podpatrzeć i korzystać właśnie z tego, że może nie wszystko tak brać zero-jedynkowo, może tak nie pospieszać bez przerwy tego dziecka, nie poganiać, prawda, bo przecież zawsze się gdzieś zdąży z tym, co się ma zrobić. Natomiast ważne jest to, w jaki sposób się do dziecka mówi, w jaki sposób się z nim relacjonuje. I tutaj właśnie dziadkowie osiągnęli w tym mistrzostwo.
Mhm. Panie Pawle, tak pięknie nam się ten krąg zamyka, bo to, co dzieci otrzymują od dziadków, później oddają swoim wnukom. No właśnie, ale żeby dziadek potrafił pozytywnie motywować, żeby potrafił widzieć wyraźnie niektóre rzeczy, on sam najpierw musi odpowiedzialnie przeżyć kawałek życia.
Tak, oczywiście, oczywiście jedno z drugiego wypływa. Jeżeli człowiek całe życie starał się być odpowiedzialny, no to w jakiś sposób odpowiedzialnie wychował ojca temu swojemu wnukowi, czy, czy matkę tej swojej wnuczce. W taki sposób, no, żeby nie musiał się jakoś tego wstydzić. Natomiast no, praca nad sobą jest konieczna cały czas. I tak sobie myślę, że gdy pojawia się taka wnuczka czy taki wnuczek w, w rodzinie i gdzie ten człowiek staje się dziadkiem, to też stają przed nim kolejne zadania. Czasem nawet w sposób subtelny, delikatny trzeba może naprowadzić rodzica, żeby zwrócił uwagę na pewne rzeczy. Może nie powinieneś w taki sposób się odzywać do dziecka, bo może mu to sprawić przykrość, ale też trzeba to no, wielkiego mistrzostwa, żeby ta druga strona nie poczuła się urażona, bo zaraz oczywiście Często zdarza się tak, że rodzice wystawiają te najcięższe działa i mówią zwyczajnie, prawda, proszę się nie wtrącać, to ja wychowuję swoje dziecko, prawda? I tutaj, tutaj ten, ten dziadziuś też może się poczuć urażony, dotknięty, natomiast mądry, dojrzały rodzic skorzysta z tej rady, prawda, w jakiś sposób. Rzeczywiście trzeba to wziąć pod uwagę, bo jakoś z tobą on inaczej rozmawia, ona inaczej rozmawia, natomiast no, u mnie tutaj się pojawiają właśnie te podniesione głosy. I trzeba zawsze powiedzieć, że krzyk na dziecko zawsze jest porażką i winą dorosłego. Dziecko ma prawo do każdego zachowania, natomiast dorosły jest po to dorosłym, żeby stawać na głowie, stawać na rzęsach, żeby w taki sposób się relacjonować z dzieckiem, żeby ono głosu podnosić nie musiało i żeby zachowywało się w taki sposób, w jaki właśnie normy odpowiadają temu zachowaniu. Dlatego zawsze podniesiony głos rodzica jest porażką rodzica. Jakby tutaj nie bronić tej tezy, ilu by się rodziców w tej chwili na mnie nie obraziło, to tak, drodzy kochani rodzice, podniesiony głos na dziecko zawsze jest naszą porażką, naszą porażką. No, popatrzmy na relacje dziadków. Oni nie muszą krzyczeć, oni się tylko uśmiechną ciepło i, i wnuk już jest, e, prawda, szczęśliwy. Natomiast e, może zamieńmy tę tendencję do podnoszenia głosu na właśnie ciepły uśmiech, na posłuchanie, bo wiadomo, że żyjemy w czasach, gdzie wszyscy wszystkim mają bardzo dużo do powiedzenia, mało kto potrafi posłuchać, tak posłuchać, żeby, żeby coś dobrego dla tego mówiącego z tego wynikło. I to wszystko właśnie prowadzi do tego, że no jednak te relacje dziadków z wnukami, a dzieci z rodzicami troszeczkę się różnią. No różnią się właśnie tym doświadczeniem, no i chyba, chyba jednak różnią się jakąś klasą właśnie taką pedagogiczną oddziaływania.
No dobrze, wobec tego, panie Pawle, żeby wskoczyć w tę klasę, proszę powiedzieć, jak to jest? No pytam pana w tej chwili jako rodzica. Czy w momencie, kiedy my staniemy się dziadkami, to co się dzieje? Nagle schodzi z nas może nie powietrze, ale jakieś takie napięcie i zaczynamy nadawać na zupełnie innej fali. Ciepli staramy się być przez całe życie dla naszych dzieci, prawda? Ale no, no właśnie to jest niewytłumaczalne, jak to, jak to się dzieje i co się z nami dzieje, nami rodzicami, w momencie, kiedy to my właśnie stajemy się dziadkami.
Tak, tak. Tak. Tutaj znów posłużymy się teorią pana Eriksona i on powie właśnie, że ten wiek, który już jest przynależny temu, że dziadkiem czy babcią się jest, to jest taka faza stabilizacji. Stabilizacji szeroko rozumianej, stabilizacji interdyscyplinarnej, czyli stabilizacji emocji, prawda, stabilizacji społecznej, stabilizacji więzi, takiej, takiej już wypracowanej trwałości. No i jeżeli mamy, czujemy, że mamy taki pewny grunt pod nogami, to nie musimy się napinać, prawda? Nie musimy się w jakiś sposób no, tak, tak produkować, że, że tej doby dla nas jest za mało. Wiemy, że osiągnęliśmy właśnie tą stabilizację, czyli tak jakby ten cel życia człowieka, prawda? Mamy mocno zapuszczone korzenie, korzenie, które powodują, że to nasze drzewo życia jest mocne. I właśnie to jest ta różnica, która powoduje jakby to, że no dziecko jak czuje, że jest coś silne, mocne, prawda, że jak ma korzenie, że jest się nad czym oprzeć, no to wówczas jest mu tam dobrze i chętnie, chętnie wybiera właśnie coś, co jest właśnie, co, co kojarzy mu się właśnie z taką pozytywną siłą, dobrem i tak dalej. Natomiast rodzic jest jeszcze w tej fazie produktywności, czyli on ciągle ma jakiś cel przed sobą, ciągle ma coś do osiągnięcia, ciągle ma jakieś terminy, które ma do zrealizowania, ciągle jakiś wyjazd. To powoduje, że no, jest troszeczkę podzielony, jest troszeczkę rozdrobniony na takie drobne monety, prawda, które wydaje dziecku, natomiast dziecko oczekuje jakby całości, prawda, oczekuje tego właśnie, co ma, co ma u dziadka. I dlatego właśnie tak jak przytoczyłem ten przykład, że dziecko się z nami czymś dzieli, ale my odbieramy ważny telefon i tak troszeczkę na pół gwizdka tak mu przytakujemy, że, że tak słuchamy go. Natomiast ten przekaz niewerbalny jest o wiele silniejszy i dziadkowie są mistrzami w przekazach niewerbalnych, prawda, w uśmiechu, w spojrzeniu, w ułożeniu brwi, w zdziwieniu, gdy dziecko coś mówi, w zaskoczeniu, prawda, to są, to są mistrzowie, którzy przez lata wypracowywali właśnie taki swój repertuar pięknych zachowań, które może dziecko tylko wzmocnić. Natomiast rodzic jest często podatny, prawda, bo właśnie dostał ważny telefon i żyje tymi emocjami. Tak naprawdę nie chce się teraz skomunikować z dzieckiem, tylko chce się podzielić ze współmałżonkiem, co to był za telefon i tak dalej. A to dziecko gdzieś im tutaj, no nawet można powiedzieć, w pewnym momencie przeszkadza, prawda, bo właśnie przynosi nowe klocki i pokazuje, jaki projekt ułożył, prawda, więc no trzeba, trzeba spojrzeć tak bardzo obiektywnie na to, że no rodzic często chciałby, ale te chcieństwa nie idą w parze z predyspozycjami i z pracą też nad sobą, ponieważ no coś, coś innego jakby zasłania mu głowę, no i tak jak powiedziałem już kilkakrotnie tutaj, powtórzę jeszcze raz, wychowuje przy okazji, a nie tak jak dziadziuś czy babcia całościowo.
Mam nadzieję, że rodzice się tutaj nie obrażą z tego, że im tak troszeczkę przygadujemy w tej audycji i tak wychwalamy babcię i dziadka, ale ja myślę, że przyjdzie na nich czas, prawda? <laughs> Z tego, co tutaj powiedzieliśmy.
Oczywiście, że tak. Będą i oni chwaleni jako dziadkowie.
Dokładnie. Myślę, że to nie dzieje się być może automatycznie, czyli jeśli rodzice stają się dziadkami, to nie jest może taki, taki z automatu, prawda? Ale jednak przychodzi taki, taki dobry czas, kiedy będzie można budować piękne relacje ze swoimi wnukami.
Warto jeszcze powiedzieć taką rzecz, że dziecko, które przychodzi na świat, zaczyna żyć, doświadcza tych pierwszych miłości. To jest właśnie miłość rodziców, miłość rodzeństwa, miłość dziadków. Natomiast z tej drugiej strony, jak spojrzymy, prawda, ten dziadziuś, no to są już jego ostatnie miłości, prawda, te ostatnie miłości i na to pole tego oddziaływania właśnie wystawia wszystkie swoje siły, wszystkie swoje pokłady, całą swoją, cały swój byt, całe swoje zaangażowanie, prawda, kumuluje właśnie w tym dziecku i to chyba też sprawia właśnie, że ta więź jest tak wyjątkowa, tak przepiękna, że człowiek czegoś takiego może doświadczyć.
I dobrze, że tak jest.
Dobrze, że tak jest.
<laughs> Panie Pawle, dziękuję panu pięknie za to rozważanie o babciach, dziadkach, o relacjach, jakie panują w rodzinie, ponieważ czas już naszej audycji dobiega końca. Dziękuję również Państwu.
To nieważne, skąd pochodzisz, ani o czym śnisz. Każdy może się odrodzić, żeby lepiej żyć. Gdy nie ma miłości, wszystko traci sens. Nie czekaj dłużej, by innym miłość nieść. Zacznij od dziś, zacznij od teraz. Nie czekaj już ani dnia. Może ten czas, który ucieka, doda ci wiary, byś dotknął gwiazd. Doda ci wiary, byś dotknął gwiazd. Pokochaj świat, pokochaj siebie. Tak trudno dzisiaj zmienić to. Prawdziwa miłość mieszka w niebie i zmienia w dobro każde zło. Pokochaj świat, pokochaj ludzi. Wystarczy uśmiech, ciepły gest, a miłość sama cię obudzi. Poczujesz wreszcie, jak to jest.